Halloween z dwa tysiące siódmego roku Roba Zombiego to ten typ filmu, który pokazuje, że da się. Z dziewiątej części również da się coś sensownego wyciągnąć. Fabuła bardzo podobna jak do jedynki, z tym, że dużo więcej skupiamy się na okresie, jaki miał miejsce w życiu Michaela Myersa, kiedy to właśnie był w szpitalu psychiatrycznym. To tak naprawdę jest niemalże identyczne z wersją telewizyjną pierwszej części. Kiedy John Carpenter nakręcił pierwszą część, kręcił dwójkę, telewizja powiedziała, ok, my byśmy chcieli puścić Halloween jeden, ale za krótkie jest, dokręć coś. Więc dokręcił mnóstwo scen na temat tego, co działo się pomiędzy Michaelem Myersem a doktorem Loomisem w szpitalu psychiatrycznym. I tutaj to wszystko oczywiście dostajemy, a nawet więcej, zaczynamy troszeczkę wcześniej. Dowiadujemy się, że do Michael Myers oczywiście tak, był pośmiewiskiem, chłopaki mu dokuczali, siostra mu dokuczała, wszyscy mu dokuczali, taki po prostu nieudacznik, nie udało się, nie bardzo. Potem bardzo podobnie do tego, co zna, znasz z, z Halloween oryginalnego, czyli z Halloween Johna Carpentera. Zanim przejdę dalej, pamiętaj o trylogii Kinomana, to znaczy po pierwsze łapka w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby być na bieżąco, aby dowiadywać się o nowych horrorowych recenzjach, cały czas naduś dzwonek. Gdy Rob Zombie już został w końcu wybrany na reżysera, a kandydatur było kilka, między innymi Oliver Stone, tak, w pewnym momencie był podłączony, że tak powiem, jako reżyser, ale powiedział nie, dziękuję bardzo, idę robić film o dwóch wieżach, jest dla mnie ważniejszy, sensowniejszy, mądrzejszy. Rob Zombie stwierdził, ok, zanim będę robił film, muszę porozmawiać z Johnem Carpenterem. Poszedł, powiedział, jakie ma plany. Ok, cokolwiek byś nie robił, powiedział John, zrób ten film swoim. Nie rób nowej wersji mojego filmu, zrób swoją wersję Halloween. Tak też to Rob Zombie uczynił, gdyż jeżeli znasz inne jego filmy, mniej więcej zasadność jest ta sama. Rzecz, przy której upierał się Rob Zombie, to nie chciał w żaden sposób wykorzystywać aktorów, którzy pojawiali się, no umówmy się, w oryginalnej serii. Powiedział, że nie, dziękuję bardzo. Jedynym wyjątkiem była Danielle Harris, która pojawiła się no, w roli nastolatki w czwartej oraz piątej części. W ogóle jaja były, bo ona gdzieś tam na jakimś komikonie, na jakimś konwencie usłyszała, że coś takiego ma być, jakiś taki film mają kręcić. No to okej, skontaktowała się z agentem, agent gdzieś tam w ogóle wydzwaniał raz, drugi, trzeci, pięćdziesiąty. Dostała się na, yy, na przesłuchanie, na piękne polskie słowo casting i udało się, ale powiedziała, okej, dobra, to ja tego nie będę robiła, bo chodziło o to, że tak naprawdę ma być dziewuchą, która biegnie, pokazuje piersi i to wszystko, ale stwierdziła, ja wywodzę się Zresztą z nurtu Disneya. Disney, Nickelodeon, wiadomo, filmy dla dzieci. I cały czas jestem widziana jako ta mała dziewczynka. Może wreszcie pora, aby mnie potraktowali serio. Więc stwierdziła, proszę bardzo. Nie, żeby to było coś nie wiadomo specjalnego, super, ale okazało się, że tak, to pomogło jej w karierze, gdyż, gdyż ludzie przestali ją widywać, tak naprawdę reżyserzy, producenci, jako to jest ta nastolatka, która rzeczywiście pojawiała się w Disneyu, to jest ta nastolatka z Michaela Myersa, to jest, a w tym momencie, patrzcie, to jest dorosła kobieta, która no, potrafi przy okazji tego całkiem fajnie grać, więc y, pomogło jej w karierze? Oczywiście, że tak. Jeżeli chodzi o obsadę, przyznam szczerze, że wygląda to dobrze, bo Malcolm McDowell w roli doktora Loomisa, tak, oczywiście, że tak. Nie jest to ten typ y, kapelusza, że tak powiem, co Donald Pleasence, ale rzeczywiście daje, daje radę, w porządku, wcielił się, wypada przekonywująco. William Forsythe w roli ojca Michaela Myersa to jest kawał buca. To jest naprawdę kawał wrednego, właśnie tyle ojca, co ojczyma, kawał wrednego skurczybyka, który, który no, tak naprawdę w pewien sposób ukształtował Michaela, ale co spodobało mi się bardzo, to postać gra, grana przez Danny'ego Trejo. Tak, oczywiście, jak dobrze wiesz, a może, może nie wiesz, Danny Trejo w większości swoich filmów ginie. Jest w, rekord, jest w Księdze Rekordów Guinnessa jako aktor, który w filmach ginie najczęściej. I tutaj również taka jest sytuacja, ale było to potrzebne, gdyż kiedy nakręcił Rob Zombie tęże scenę, producenci powiedzieli Weinsteinowi, oczywiście Miramax, nie, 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 ta scena jest niepotrzebna, ona jest po prostu beznadziejna, brutalna, mnóstwo krwi, a Zombie tłumaczy, słuchajcie, to musi być zrobione, musi być w ten sposób. Danny Trejo, czyli ten strażnik, jest z Myersem przez kilkanaście lat, gada z nim, traktuje go serdecznie, jest miły, uprzejmy, a w tym momencie po tych wszystkich latach on bierze go, szlachtuje i dziękuję bardzo. I nie ma w ogóle go nic, żadnej skruchy ani niczego. Skruchy, nie skrucha. Więc to musi być, to jest potrzebne, żeby pokazać, że Michael Myers to jest zło wcielone i to wszystko. Oczywiście, dobra, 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 masz rację, masz rację, ale w ogóle Rob Zombie bardzo był zniesmaczony, jeżeli chodzi o współpracę z Miramaxem, bo kiedy poszedł na rozmowę kwalifikacyjną, no to miał w głowie dwa pomysły. Po pierwsze ten, który dostaliśmy, oraz po drugie tak zwany early years, czyli chodziło tylko i wyłącznie o to, żeby pokazać Michaela Myersa, który jest w szpitalu psychiatrycznym i skupić się na jego relacji z doktorem Loomisem. Taki był pomysł i ten film chciał zrobić. Ten drugi, który my dostaliśmy, to tak naprawdę było tylko wyjście awaryjne, plan ratunkowy. W razie W, jakby się producentom nie spodobało. No nie spodobało im się, niestety. Dostaliśmy co dostaliśmy, ale beznadziejnie. Jeżeli chodzi o traktowanie, zaufania nie było w ogóle. Rob Zombie sam po latach powiedział, że to było na takiej zasadzie, że oni Dają ci, dajemy ci tak naprawdę tego złotego grala i nie spieprz, stary, zrób wszystko, żeby było dobrze. I kiedy nagle zrobiłem dobry film, bo może nie był najlepszym na świecie, ale zarobił kasę, a rzeczywiście ta część również na siebie dosyć dobrze zarobiła, no to myślę, przy okazji drugiej części będziemy, będę traktowany dużo lepiej. Mylił się, ale o tym porozmawiamy przy drugiej części. Film jest dużo brutalniejszy niż, niż oryginał. Rzeczywiście krew leje się dosyć konkretnie na prawo, na lewo, ale jakkolwiek to, dziwnie by to nie zabrzmiało, ma to swoje uzasadnienie. Naprawdę technicznie film jest dosyć fajnie poprowadzony. No mimo, że oczywiście mamy kilka standardowych debilizmów w horrorach, tak, laska biegnie oczywiście po trawie, trawa, wiadomo, Stadion Narodowy, potyka się, kuleje, <gasps> oczywiście. Film, i to, było, i to przemawia za tym, żeby wytwórnia pozwoliła Robowi, zombie, zombiowi, Robiemu zombowi, zombiemu zrobić film tylko i wyłącznie o młodzieńczych latach Michaela Myersa, gdyż, no co tu dużo mówić, film jest dobry, jeżeli nie bardzo dobry, do momentu, kiedy Michael ucieka i pojawiają się typowe, tępe amerykańskie nastolatki, wiadomo, co tylko możesz sobie wyobrazić z filmów jakichkolwiek, oczywiście, że tak, beznadzieja. Tu w tym momencie film siada i niestety nie wygląda to dobrze. Ma momenty, są straszaki, rzeczywiście fajne, ciekawe, sensowne straszaki, ale czy to sprawia, że ten film jest jednym z najlepszych w serii? Nie. To jest dobry film. Rzeczywiście polecam, jak najbardziej polecam. Są zdecydowanie dużo gorsze filmy, dużo gorsze filmy w tejże, w tejże serii. A jeżeli chodzi o smaczki, oczywiście Rob Zombie nie byłby sobą, gdyby nie pojawiła się w filmie jego żona, gdyby nie pojawił się Sid Haig. Dla mnie najciekawszą tak naprawdę ciekawostką jest to, że pojawia się w roli szeryfa, pojawia się Brad Dourif, a Brad Dourif to jest ten gentleman, którego większość fanów horroru kojarzy jako głos Charlesa Lee Raya, czyli laleczki Chucky, a dodatkowo pojawia się w pięćdziesiątej ósmej chyba części yy, horroru Crittersy również, więc to jest dobrze. Fajnie, że, że wzięli takiego aktora i stwierdzili, okej, ty również będziesz jak najbardziej, jesteś dobry, sensowny, fajny. John Hurt, tak, ten bardzo znany brytyjski aktor miał być yy, zainteresowany rolą doktora Loomisa, no ale mm, okazało się tak na dobrą sprawę, że włoska firma Casciutta pokazała się nie z tej strony, co powinna i John Hurt powiedział dziękuję bardzo. Pauza, ja nie muszę naprawdę w tym filmie wystąpić. Bez tego sobie też poradzę. Według mnie Rob Zombie zrobił dobre kino. Nie jest to film wybitny, ale jeżeli chodzi o całą serię, trzyma, trzyma się kupy, ma ręce i nogi.
Może nie straszy tak bardzo jak powinien, może dostajemy typowych, tępych, głupich e, amerykańskich nastolatków, ale ma momenty. Sprawa Michaela w, w szpitalu rzeczywiście bardzo, bardzo mi się podoba. Oprócz dodatkowo są te smaczki, które wiadomo, tacy kinomaniacy jak ja czy ty kochamy. Więc polecam ten film. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie widziałeś, w opisie będzie link. Zobacz sobie, jak to wygląda, jak to się je, czy po dwudziestu trzech, nie, po trzynastu latach, tak, po, czy po trzynastu latach ten film y, ma ręce i nogi. W ogóle ten film to miał być miks, tak zwany crossover. To samo, co między innymi New Line Cinema zrobiła przy okazji Fred, filmu Freddy kontra Jason. Pomysł był taki, ażeby zrobić film Michael kontra Pinhead z, z filmu Hellraiser, serii, serii Hellraiser. No ale w, w ankiecie opublikowanej właśnie na, na oficjalnej stronie wytwórni fani powiedzieli: nie, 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 to nie ma sensu, to nie będzie dobre, to my nie chcemy, my chcemy po prostu tylko Michaela, koniec, kropka. No i oczywiście, ponieważ, jak już mówiłem wcześniej, kasa musi się zgadzać, wytwórnia posłuchała i stwierdzili, dobra, robimy kolejny film. Wyszło w porządku. Wyszło w porządku na tyle dobrze, że Rob Zombie dostał kolejną szansę i nakręcił kolejny film. A o tym, jaki to jest film, oczywiście przekonasz się za tydzień, ale póki co pamiętaj, żeby włączyć subskrypcję, obejrzeć. Cała lista jest z kultowymi horrorami, które są na moim kanale, a my jak najbardziej przy okazji kolejnego horroru widzimy się we środę o dwudziestej. Cześć!